Cześć wszystkim, z tej strony Jackowiak Marcin, SFD PRO. Czy można jeść co się chce i mieć sylwetkę jak z okładki? Jak się okazuje, można, a rozwiązaniem jest dieta IIFYM, której nazwa powstała na jednym z amerykańskich forów kulturystycznych. IIFYM lub If It Fits Your Macros jest przykładem diety elastycznej, która pozwala ludziom schudnąć lub po prostu osiągnąć wymarzoną sylwetkę bez narzucania zbyt dużych restrykcji żywieniowych. W skrócie polega na tym, że jesz co chcesz, jeżeli tylko trzymasz się odgórnie ustalonych zasad oraz kontrolujesz spożycie kalorii i makroskładników, które są najważniejsze w kwestii kompozycji sylwetki. Cała idea IIFYM polega na tym, że nie istnieje dobre lub złe jedzenie, dobre lub złe produkty i nie należy ich w ten sposób kategoryzować. To, co spożywamy, to połączenie białek, węglowodanów, tłuszczów i innych składników odżywczych, witamin, składników mineralnych i jest to niepodważalny fakt, więc kontrolowanie ilości spożycia ma nam dać wymarzone efekty. Makroskładniki. Jak już mówiłem, ta dieta opiera się na liczeniu makroskładników pokarmowych, a wyróżniamy cztery takie makroskładniki. Białko, które w jednym gramie ma 4 kilokalorie, no przykłady takich produktów białkowych to mięsa, ryby, owoce morza, tofu, czy chociażby nabiał, jaja. Węglowodany. W jednym gramie węglowodanów mamy 4 kilokalorie, a przykładami produktów są kasze, zboża, produkty pełnoziarniste, ryż, makaron, owoce czy też warzywa. Następnie mamy tłuszcz, gdzie w jednym gramie mamy 9 kilokalorii, a takimi przykładami produktów są oliwa, awokado, orzechy czy też nasiona. Mamy także alkohol jako czwarty z makroskładników. Alkohol w jednym gramie zawiera 7 kilokalorii, no ale w tej diecie jest liczony tylko w szczególnych przypadkach. Warto też wiedzieć, że w jednym gramie błonnika mamy około 1-2 kilokalorii. W tej diecie także nie liczy się błonnika, tutaj spogląda się na całkowite spożycie węglowodanów. No i warto trzymać się jedynie poziomu 25-40 gramów błonnika dziennie. Jak stosować? Stosowanie diety If It Fits Your Macros jest proste i tak naprawdę polega na dwóch etapach. Po pierwsze, obliczenie naszego zapotrzebowania energetycznego oraz zapotrzebowania na makroskładniki, białko, tłuszcze, węglowodany, żebyśmy wiedzieli, jakich ilości musimy się dziennie trzymać. Drugim krokiem jest realizacja tego zapotrzebowania. Jak już dowiemy się, ile mamy spożywać, no to musimy trzymać się tych ustalonych ram, a służą do tego aplikacje na telefon, czy też na laptop, komputer, takie jak MyFitnessPal czy Fitato. Jak obliczyć swoje zapotrzebowanie energetyczne? To, w jaki sposób obliczyć nasze zapotrzebowanie energetyczne, powiedziałem w innym filmie na kanale SFD PRO, do którego Was tutaj odsyłam. A jak już obliczycie, ile kalorii potrzebujecie, no to trzeba to rozłożyć na makroskładniki. No i to pokażę zaraz, wyświetli Wam się na ekranie.
Jeżeli już wiesz, ile makroskładników musisz spożywać, żeby osiągać swoje cele sylwetkowe, no to teraz wystarczy już tylko trzymać się założeń. Jak kontrolować swoje makro? W tym celu warto zakupić sobie wagę kuchenną, no i ważyć spożywane jedzenie, wpisując je do aplikacji, co będzie też miało wymiar edukacyjny. No drugim sposobem jest używanie miar kuchennych, takich jak szklanka, łyżka czy też garść, ale ta metoda będzie mniej efektywna i mniej ją tutaj polecam. Ta dieta z założenia jest elastyczna, więc kiedy liczymy nasze makroskładniki, ważne, żeby nie być perfekcyjnym. Czyli jeżeli w danym dniu mamy, powiedzmy, wbić 120 gramów białka, a wbiliśmy 110 gramów, to nie należy się tym przejmować. Warto właśnie ustalić takie ramki przy każdym z makroskładników, gdzie błąd pomiarowy może wynosić od 5 do 10 gramów w jedną czy też w drugą stronę. Czy naprawdę mogę jeść co chcę i ile chcę? Możesz jeść co chcesz, ale nie ile chcesz i czasem po prostu nie warto. Przedstawmy to na zasadzie budżetu domowego. Jeżeli w miesiącu zarabiasz 3000 zł, to za te 3000 nie kupujesz wycieczki na Rodos, bo masz przecież inne ważne wydatki. W zamian tego kupujesz sobie domek, a raczej wypożyczasz domek nad jeziorem za 1000 zł. Też masz fajne wakacje, ale starczy Ci na niezbędne wydatki. I tak samo jest w przypadku diety. Jeżeli masz do dyspozycji 2000 kilokalorii, to nie wydajesz 1800 kilokalorii na lody i ciastka, bo po pierwsze nie trafisz w swoje makro, a po drugie będziesz cały dzień chodził głodny czy też głodna. Zwykle warto tutaj korzystać z zasady 80 na 20, gdzie 80% pochodzi ze zdrowych, bogato odżywczych produktów, a te 20% możemy sobie przeznaczyć na powiedzmy produkty rekreacyjne. Tu warto jednak pamiętać, że im wyższe zapotrzebowanie, na tym więcej możemy sobie pozwolić, a im niższe zapotrzebowanie, no to tym mniej tych produktów rekreacyjnych i wtedy ta zasada przechodzi bardziej w 90 na 10. Makroskładniki to nie wszystko. Przecież kaloria nie jest równa kalorii. Największym błędem w postrzeganiu tej diety jest branie jej całkowicie dosłownie. Makroskładniki i kalorie są najważniejsze względem odchudzania, ale nie możemy wpychać w siebie nieograniczonych ilości wątpliwej jakości produktów i liczyć na jakieś cuda. Dieta IIFYM pozwala uwzględniać wszystkie produkty, ale to nie znaczy i oczywistym jest, że 100 kilokalorii z brokuła to nie to samo co 100 kilokalorii z cukru i należy o tym pamiętać. Także przede wszystkim podstawy zdrowej diety, a dopiero później włączanie produktów, że tak powiem, dla głowy, dla naszego spokoju i psychiki. Dla osób, które nie wierzą, że można jeść, powiedzmy, elastycznie i odchudzać się, a także być zdrowym, mam ciekawe badanie. W badaniu wzięło udział 41 czynnych kulturystów podzielonych na dwie grupy. Jedna z grup spożywała dietę zgodną z zasadami IIFYM, czyli elastyczną w swoich założeniach, druga w 100% czystą z kurczakiem i ryżem.
Wiele osób mówi, że taka dieta IIFYM elastyczna będzie niedoborowa w witaminy i składniki mineralne i jest to główny argument przeciwko stosowaniu tej diety. Co się okazało? Obydwie grupy miały podobne ilości niedoborów niektórych witamin i składników mineralnych, lecz nie było istotnych różnic między grupami. Co więcej, w przypadku kobiet, które stosowały dietę iifym, spożycie niektórych witamin i składników mineralnych było nawet wyższe. Dowodzi to temu, że nieważne, czy dieta jest w 100% czysta, czy ma elementy, tak jak cały czas mówię, diety elastycznej, to i tak musi być poprawnie zbilansowana. Plusy i minusy diety iifym. Na sam koniec przedstawię plusy i minusy diety iifym. Numer 1. Jest to świetny sposób na zdobycie praktycznej wiedzy. 2. Pomaga osiągnąć dokładne cele sylwetkowe jak żadna inna dieta. 3. Nie ma zakazanych produktów. 4. Nie demonizuje żadnych produktów. I 5. Jest elastyczna i łatwiej na niej wytrzymać. Jeżeli chodzi o minusy diety iifym, po pierwsze, to wciąż dieta i nie zawsze działa. Problematyczne może być ciągłe wpisywanie makro do aplikacji. Po drugie, niektórzy ludzie zbyt skupiają się na makroskładnikach i pomijają mikroskładniki, czyli witaminy i składniki mineralne. Po trzecie, nie bierze ona pod uwagę istniejących chorób. Jeżeli ktoś choruje, powiedzmy, na cukrzycę typu drugiego, to ta dieta nie bierze tego pod uwagę. I ostatni minus, no to trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że ta dieta u niektórych może zwiększać zaburzenia odżywiania, głównie przez obsesyjne liczenie kalorii. Nie jest to złoty standard, ale warto o tym pamiętać. Dieta iifym, if it fits your macros, czy jak kto woli, jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz, nada się u osób, które chcą budować masę mięśniową lub odchudzać się bez zbędnych restrykcji żywieniowych. No i polega ona na tym, żeby obliczyć swoje zapotrzebowanie na kalorie oraz makroskładniki, a następnie trzymać się tych założeń. Jeżeli macie do mnie pytania w tym temacie lub w innym temacie, możecie zadawać je pod filmem. Jeżeli materiał Wam się podobał, no to proszę o zostawianie łapek w górę oraz subskrypcji dla kanału SFD PRO, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, cześć!